Szanowni Państwo, jesteśmy w miejscu szczególnym, w miejscu świętym, w sanktuarium męczeństwa Polaków. To są żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, żołnierze, którzy oddali życie dla Polski, żołnierze drugiej konspiracji, wierni przysiędze, którą składali po agresji niemieckiej i sowieckiej w 1939 roku. Pozostali wierni tej przysiędze, pozostali wierni Polsce. Pamiętajmy dzisiaj również o tych, którzy byli przypominani zresztą w tych piosenkach pięknych, tych, którzy oddali życie za tak zwaną granicą Curzona, za ziemiami utraconymi, tych, którzy walczyli o Wilno, o Lwów, o Grodno. To są również bohaterowie, to są żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, o których musimy pamiętać. Także musimy pamiętać o tych, którzy walczyli w Polsce centralnej, Polsce już zawładniętej przez komunistów, ale przecież również Polsce, która poddana została zagładzie, okupacji sowieckiej, że wystarczy przypomnieć, że tylko z Lubelszczyzny Sowieci zesłali do gułagów ponad 20 tysięcy osób, a na Pomorzu, Śląsku, Wielkopolsce aż ponad 50 tysięcy osób. To byli żołnierze niezłomni, żołnierze, którzy są dla nas oczywiście odniesieniem, są dla nas przykładem. Jeśli mówimy też o pewnych symbolach żołnierzy niezłomnych, to niewątpliwie również jest takim symbolem ryngraf. To mówiono o tym żołnierzach, szczególnie o żołnierzach Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, że to było wojsko ryngrafowe. Tak, ponieważ mieli oni na swoich mundurach Matkę Boską, mieli Matkę Ostrobramską, Matkę Bożą Częstochowską i z tym znakiem, z tym symbolem również walczyli o Polskę, Polskę katolicką, Polskę narodową i to jest nasze dziedzictwo. Jakby to nie wybrzmiało, jak wydaje się, może to jest wręcz nierealne, niemożliwe, ale to jest nasz testament. Wielka katolicka Polska jest naszym testamentem, który musimy po prostu kontynuować.
Na jednej z takich uroczystości, manifestacji, bo wiemy, że 1 marca to w dużym stopniu to jest właśnie dzięki państwu, dzięki nam, dzięki Polakom, dzięki tym akcjom tak zwanym oddolnym, społecznym. Otóż na jednym z takich właśnie uroczystości był taki plakat, gdzie właśnie w tle wizerunku tych żołnierzy niezłomnych było hasło: chcieli nas zakopać, ale nie wiedzieli, że jesteśmy ziarnem. I myślę, że te słowa są absolutnie aktualne, ważne, że żołnierze niezłomni są ziarnem, ziarnem dla nas, które po prostu musimy w jakiś sposób kontynuować i pamiętać. I to jest rzeczą bardzo istotną, że 1 marca, Narodowy Dzień Żołnierzy Niezłomnych, Żołnierzy Wyklętych, jest równie ważny jak inne nasze święta, jak 3 maja, Dzień Matki Bożej Królowej Korony Polskiej, jak 15 sierpnia, Dzień Wniebowzięcia Najświętszej Marii Polski, Najświętszej Marii i również Dzień Żołnierzy Zwycięstwa Wojska Polskiego, a także dzień 11 listopada. Niech żyje wielka, niepodległa Polska. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała.